Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię coś niesamowicie pysznego do kawki. Zrobię babkę serową, ale babkę w zupełnie innej wersji niż znacie lub może robicie na co dzień. Po prostu to ciasto, ta babeczka rozpływa się w ustach, jest niesamowicie wilgotna, aromatyczna, puszysta, no po prostu raj dla podniebienia. Tak więc zacznijmy temat. Ser na razie na bok. Zacznę od przygotowania ciasta. Do rondla wykładam masło. Do tego 3 łyżki mleka. Załączę już grzanie i do tego wsypuję cukier. I teraz tą masę muszę zagotować. I tutaj oczywiście często mieszajmy, żeby nam się nie przypaliła. I tutaj przygotowanie tego ciasta zajmie nam odrobinę dłużej niż przygotowanie ciasta na tradycyjną babkę, ale tutaj naprawdę warto poczekać i skosztować czegoś tak fantastycznego. Składniki mam rozpuszczone i teraz tą masę zostawiam do ostygnięcia, a ja za chwileczkę działam z masą serową. Działajmy z masą serową. Do miski wykładam masło. Oczywiście masło temperatury pokojowej, nie prosto z lodówki. Do tego wsypuję cukier i ubijam. Będę ubijał przez około 2-3 minuty. Masło z cukrem mam utarte i teraz do tej masy wbijam 2 jajka. Jajka wbijam w całości. I oczywiście ja jestem pewny, że w 100%, że z tymi jajkami wszystko jest ok. Jeśli nie jesteście pewni, wybijcie sobie na jakiś podstawek, no szkoda byłoby składników. I teraz ponownie ubijam. Masę mam ubitą, zrobiła się puszysta. Zobaczcie, i właśnie taka ma być. I teraz na tym etapie mogę dodawać ser. Ja mam ser z wiaderka. A jeśli chodzi o ilość, 400 gramów. I ponownie miksuję do połączenia się składników.
I teraz ostatnim składnikiem, jaki dodaję, jest budyń. Jeśli chodzi o smak budyniu, ja mam budyń pistacjowy. No tutaj fajne jest to, że możemy użyć dowolnego smaku, taki jaki nam odpowiada. Fajnie komponowałby się również czekoladowy. I teraz tylko niech te składniki się połączą. I z tym serem jeszcze będę działał dalej. Za chwilę zobaczycie, co ja będę robił. I teraz masę serową przekładam do garnka. Naprawdę uwielbiam takie ciasta. Są fantastyczne, ale poza tym, kto z nas nie lubi sernika? Taki sernik w innej wersji. I teraz stawiam na palnik i delikatnie podgrzewam. Podgrzewam do momentu, aż zacznie gęstnieć. Tutaj nie gotujemy, tylko podgrzewamy. No i oczywiście cały czas mieszajmy. Masa serowa po kilku minutach podgrzewania, jak widzicie, zaczyna gęstnieć. I tutaj jeszcze jedna, dwie minutki podgrzewania i będzie ok. Tylko pamiętajmy o ciągłym mieszaniu. Ser idealnie zgęstniał, konsystencja jest ok. Teraz mogę go odstawić i działam z ciastem, ale najpierw tą masę przeleję sobie do jakiegoś pojemnika. No tutaj źle by było wymieszać. Teraz do przestudzonego masła wbijam dwa żółtka. Białka osobno będą potrzebne, ale za chwilę. Same żółtka. Idealnie. I teraz muszę to dobrze rozbełtać. Jeśli żółtka mam dobrze wymieszane, teraz mogę przesiać mąkę. Oczywiście mąkę obowiązkowo przesiejmy. I jak już przesiewam mąkę, od razu przesieję sobie 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. No i teraz pozostaje to dobrze wymieszać.
Wymieszane ciasto odstawiam na chwilę na bok, a ja teraz białka ubijam na sztywną pianę. Oczywiście białka ze szczyptą soli. Ubite białka przekładam do ciasta. Jak widzicie, ciasto odrobinę dłuższe w przygotowaniu, ale tak jak wspominałem wcześniej, warto poczekać. I teraz delikatnie mieszam, tylko do połączenia się właśnie tych składników. Ciasto mam wymieszane, blacha przygotowana. Jeśli chodzi o wymiar blachy, 30 na 11. I teraz można przelewać. I jeszcze jedno Wam powiem. Ja tutaj dodawałem do tego ciasta 2 jajka. No u mnie kury znoszą naprawdę ogromne jajka, ale gdybyście mieli takie ze sklepu, mniejsze, dodajcie sobie 3. I teraz przelewam połowę tego ciasta. Tak, żeby zakryć dno blachy. I wyrównam. I teraz wykładam masę serową. Staram się tutaj ułożyć tą masę serową na środku blachy. No i jeśli chcecie, możecie taką babkę zrobić właśnie w takiej formie, w formie z kominem, ale ja wolę w takiej, tak jest wygodniej. I teraz masę serową przykrywam pozostałą częścią ciasta. I teraz delikatnie przykrywam ser ciastem, wyrównując. I już ciasto wstawiam do piekarnika. Jeśli chodzi o pieczenie, piekę w temperaturze 170 stopni, grzanie góra-dół, bez termoobiegu i będę piekł to ciasto około 50-55 minut. No ale jak zawsze powtarzam, piekarnik piekarnikowi nie jest równy, tak więc kontrolujmy.
Ciasto mam upieczone, prezentuje się naprawdę fantastycznie. No i teraz oczywiście wypadałoby je czymś przyozdobić. Skoro ciasto serowe idealnie pasuje tutaj polewa czekoladowa lub glazura serowa, ale ja złamę wszystkie zasady. Żadnej z tych, po prostu posmaruję ciacho dżemem. Ale najpierw dżem muszę podgrzać. Dlaczegoż by sobie nie zaszaleć? No i oczywiście do takiego dżemu możemy dołożyć sobie odrobinę żelatyny, żeby mieć pewność, że ten dżem zastygnie. Jak kto woli. Ja tutaj nic nie będę dokładał. Tutaj odrobina tej żelatyny w tym dżemie jest. I rozpuszczonym dżemem polewam babeczkę. Słuchajcie, to będzie prawdziwe szaleństwo. A jeśli chodzi o smak dżemu, u mnie pomarańczowy. I na koniec posypuję wiórkami kokosowymi. O, już nie mogę się doczekać, aż spróbuję. Ale jeszcze przez chwilę muszę powstrzymać swoją żądzę łakomstwa. Coś fantastycznego. I nadszedł czas, aby skosztować tych pyszności. Ciasto wygląda naprawdę fantastycznie. Ta duża ilość sera. Takie ciasto uwielbiam. I teraz podzielę się z Wami wrażeniami smakowymi. Jakie delikatne. Rozpływa się w ustach. Niesamowite. Bajunia. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego dość prostego przepisu. Pozostaje mi życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. A ja tradycyjnie robię kawkę, idę zajadać. Bajunia.